Cześć, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Vinci, a to jest mój nowy, kolejny poradnik origami. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką wodną bombę, czyli taką inaczej nadmuchiwaną kulę, która może służyć nam jako prawdziwa wodna bomba. Wystarczy tylko nalać wody, no i mamy prawdziwy pocisk. Zapraszam na poradnik. Do zrobienia takiej wodnej bomby będziemy potrzebowali kwadratowej kartki papieru, oczywiście w kolorze dowolnym, moja ma wymiary 15 na 15 cm. Na początku musimy naszą kartkę złożyć na pół w dwie strony. Do tego celu przykładamy prawą krawędź do lewej krawędzi, a następnie dolną krawędź do górnej krawędzi. Następnie naszą kartkę odwracamy na drugą stronę i musimy zrobić jej obie przekątne, czyli przykładamy prawy dolny wierzchołek do lewego górnego, a następnie prawy górny do lewego dolnego. Odginamy, a następnie używając tej linii zaginamy kartkę w dół w ten sposób. Następnie używając tej linii odginamy całość na prawą stronę. Trzymamy to i teraz tak jakby musimy zrobić to samo po drugiej stronie, czyli używając tej oto linii zgięcia zaginamy to w dół w ten sposób, a używając tej linii zgięcia zaginamy na lewo w ten sposób i spłaszczamy. I powstanie nam taki wielowarstwowy trójkąt. Czyli było tak, a po zagięciu tworzy się taki wielowarstwowy trójkąt. Trzymając kartkę w ten sposób, bierzemy prawy dolny wierzchołek i przykładamy go prawie do tego górnego wierzchołka. To znaczy prawie, że nie idealnie na środku, tylko tak jakby zostawiamy kawałek wolnego miejsca tutaj na środku między tą krawędzią, tak jak widzicie. I zaginamy. Z drugiej strony robimy to samo, czyli lewy wierzchołek też w ten sposób odginamy do góry.
I pozostawiamy mniej więcej tyle samo wolnego miejsca. I mamy coś takiego. Teraz z prawej strony ten wierzchołek przykładamy tutaj do tego wierzchołka na dole i zaginamy. Odginamy i teraz ten oto wierzchołek przykładamy tutaj do końca tej linii, czyli do tego punktu. I w taki oto sposób zaginamy. Następnie z tym wierzchołkiem po drugiej stronie robimy to samo, tylko że wystarczy go po prostu przyłożyć do tego wierzchołka. Nie trzeba robić tej pomocniczej linii, co przed chwilą. I nasza kartka powinna wyglądać w ten sposób. Teraz ten oto element odginamy w dół w ten oto sposób, czyli równo z tą krawędzią. A następnie ten wierzchołek przykładamy tutaj do tego punktu, w ten sposób to zaginając. Teraz tego nie odginając, musimy ten tutaj mały trójkącik włożyć pomiędzy te oto warstwy tego elementu. Czyli było to tak zagięte, a musimy odgiąć i ten trójkącik włożyć tutaj pomiędzy te warstwy. Można to zrobić w taki dość prosty sposób. To się tak idealnie nie schowa, troszkę będzie wystawać, no ale taki jest urok tej wodnej bomby. Po drugiej stronie robimy to samo, czyli ten element odginamy w dół równo z tą krawędzią. Następnie ten wierzchołek do tego punktu i chowamy ten trójkątny element tutaj do środka. W taki oto sposób. I teraz odwracamy kartkę na drugą stronę i po tej stronie musimy wykonać dokładnie te same ruchy. Czyli ten wierzchołek przykładamy prawie do tego na środku, zostawiając tam kawałeczek wolnego miejsca. Z drugiej strony odginamy do góry w ten sam sposób. No i teraz, żeby nie robić linii pomocniczej, tak jak robiliśmy to przed chwilą, wystarczy sobie przekręcić w ten sposób i zrównać z tą oto krawędzią, tutaj nową krawędź w taki oto sposób. A jeżeli ktoś woli zrobić sobie linię pomocniczą, no to oczywiście jak najbardziej można. I wtedy po drugiej stronie tak samo zaginamy ten wierzchołek do tego wierzchołka.
I teraz te elementy na górze musimy odgiąć w ten oto sposób. Można obydwa naraz. I przykładamy ten wierzchołek do tego. I teraz chowamy ten wielowarstwowy trójkąt do tego drugiego trójkąta, który ma kieszonki. I po drugiej stronie tak samo ten wierzchołek do tego punktu i chowamy do środka. No i teraz pozostała najtrudniejsza <laughs> część, czyli trzeba tą naszą wodną bombę nadmuchać. Do tego celu, trzymając kartkę w ten oto sposób, czyli tu jest taki otwór, jak widzicie, trzymamy ją tak, żeby była rozszerzona i pewnym zdecydowanym ruchem wdmuchujemy tutaj powietrze. Po nadmuchaniu możemy ją jeszcze delikatnie gdzieniegdzie poprawić, żeby miała kształt sześcianu, ale w tym momencie nasza wodna bomba jest gotowa, no i można jej użyć do wiadomo czego. Napełniamy tutaj wodą, no i można rzucać. To by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego poradnika.